Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Oto Ewa i z kabaretu Mamy zaszczyt na fantastyczną galę, która
Wojciech Limo. Zaprosić Państwa na genialną odbędzie się 26 czerwca 2013 roku.
w Teatrze Kapitol w Warszawie.
Podczas tej gali wydarzy się coś, was powali.
Proszę Państwa, co najprawdopodobniej zryje Wam ponieważ rozdane takie, że
Berety zostaną nagrody. Weź.
wow.
Uahaha.
<laughs>
Będzie się działo.
Oto zobaczycie za chwilkę nominację do nagrody
Człowieka polskiego internetu, firmy internetu.
oraz firmy polskiego. Nie możemy się
Z wami.
rozstać tak normalnie.
Dlatego po prostu
Ewa zaśpiewa wam piosenkę.
la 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 la.